Nazywam się Grzegorz Ryca, jestem student konsultantem dla regionu warszawsko-białostockiego. Mamy dzisiaj spotkanie Grup kropka net, właściwie powiedzmy podstawowych, yy, najważniejszych osób w każdej grupie, właśnie w siedmiu grupach w Warszawie, jednej grupie w Białymstoku. Są dwie części. Część merytoryczna, czyli zaprosiliśmy Bartka Zasa, który opowiedział nam o Silverlightie czwartym. Poprosiliśmy jednego ze student partnerów, czyli Marcina Iwanowskiego, żeby opowiedział o Roboticsie. Poza częścią merytoryczną mamy część tak zwaną zabawową, czyli udało nam się zdobyć Surface'a, żeby każdy mógł rzeczywiście zobaczyć, jak to wygląda, troszkę się nim pobawić. Udało nam się zestawić cały zespół. Zaprosiliśmy też tegorocznych praktykantów, którzy byli przez całe wakacje w Redmond. Opowiedzą, jak tam jest, dlaczego warto się starać właśnie zaaplikować na takie praktyki.
Jest to coś, co warto powtórzyć. Tak jak rozmawiam z ludźmi, wszyscy są super zadowoleni, super zachwyceni tym, że jest taka możliwość, żeby właśnie się spotkać. W związku z tym, jeśli tylko będą zainteresowani, na pewno będziemy powtarzać w przyszłości takie inicjatywy.
Zajebiście, tak. Było bardzo fajnie. Dobre spotkanie.